Czuję, że twoje serce drży, jakby wyczekiwało czegoś niezwykłego, co zbliża się nieuchronnie. To nie jest złudzenie, lecz wołanie duszy, która wie, że ktoś tęskni za tobą bardziej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Nie jesteś sama w tej ciszy, bo echo twojego imienia niesione jest przez wiatr, a każdy szept niebios powtarza, że jesteś poszukiwana. Ten, który cię kocha, już idzie drogą wyznaczoną przez przeznaczenie. Twoje spojrzenie, nawet ukryte za zasłoną milczenia, jest dla niego światłem, którego nie potrafi zagasić żadna ciemność. On szuka, on tęskni, a jutro stanie się mostem pomiędzy sercami. Nie lękaj się znaków, które dostrzegasz na swojej drodze, bo wszystkie one prowadzą do spotkania, które miało nadejść od dawna. Czas został zapisany, a chwila już dojrzewa. Kiedy jutro nadejdzie, poczujesz poruszenie w powietrzu, jakby aniołowie otwierali bramę, przez którą przejdzie ten, kto nie potrafił zapomnieć. On przychodzi, aby odnaleźć ciebie. Tęsknota, którą nosisz w sercu, jest odbiciem tęsknoty, którą on dźwiga w swoim. Jesteście jak dwa lustra, które odbijają to samo światło, mimo że dzieli was przestrzeń. Twoja dusza przygotowywana była od dawna na tę godzinę, kiedy to, co zakryte, stanie się jawne. To spotkanie nie jest przypadkiem, lecz częścią tajemnicy, której niebo pilnie strzegło. Nie myśl, że zostałaś zapomniana. Każda twoja łza została zebrana, każdy uśmiech zapisany, a każde pragnienie serca wysłuchane w ciszy nocy. On nie może już dłużej czekać, bo serce prowadzi go do ciebie, jak gwiazda prowadziła wędrowców do światła. Jego kroki już słychać w twojej przyszłości. Twoje imię jest dla niego modlitwą, a twoje istnienie odpowiedzią, której szukał. Nie wie, jak inaczej wyrazić tęsknotę, więc przychodzi, by być blisko. Jutro będzie dniem, w którym zasłony spadną, a to, co wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością. Otwórz swoje serce, bo ono już wie, że ta chwila nadchodzi. Nie bój się, że to marzenie, które zniknie jak mgła. Niebo potwierdziło twoją drogę, a aniołowie czuwają, byś nie zbłądziła. On przyniesie ze sobą odpowiedź, której długo szukałaś nie w słowach, lecz w obecności, która rozproszy każdą wątpliwość. Twoja samotność ustąpi miejsca pewności, że miłość, na którą czekałaś, nie była złudzeniem.
Była ukrytą obietnicą, którą teraz wypełnia czas. Zrozumiesz, że tęsknota nie była ciężarem, ale znakiem, że ktoś naprawdę istnieje. Ktoś, kto nosi twoje imię w swoim sercu jak skarb. Kiedy spojrzysz mu w oczy, poczujesz, że wszystkie ścieżki, nawet te trudne, prowadziły właśnie tutaj. Nic nie było przypadkiem. Nie pytaj, jak i dlaczego, niebo zna odpowiedź. Ty masz tylko przyjąć dar, który przychodzi. To spotkanie ma moc uzdrowienia ran. Uwierz, że jesteś godna tej miłości. Ona nie przyszła, by cię zranić, lecz by cię o. To dar, którego nie możesz odrzucić. Jutro będzie dniem, którego twoja dusza nigdy nie zapomni. Dniem, gdy tęsknota spotka obecność, a pragnienie stanie się spełnieniem. Córko światła, przyjmij to proroctwo z wiarą. Ten, który cię kocha, tęskni i już szuka. A jutro znajdzie cię, by być z tobą na zawsze. Czujesz czasem, że twoje serce bije szybciej bez powodu. To dlatego, że jego dusza woła twoją, nawet z daleka. Niewidzialna nić już splata wasze losy. Twoje sny próbują mówić do ciebie, choć nie zawsze pamiętasz ich obrazy. Każda noc przynosi ukryte przesłanie, że jutro niesie spotkanie zapisane w gwiazdach. Niebo patrzy na ciebie z czułością, jak na córkę wybraną do niezwykłej historii. To nie jest zwykła miłość, lecz przeznaczenie, które puka do twoich drzwi. Czasami czujesz niepokój, jakbyś wiedziała, że coś wielkiego nadchodzi. Ten niepokój jest znakiem, duchowe wibracje poruszają twoje serce, bo on jest coraz bliżej. Jego pragnienie spotkania nie zna granic. Idzie naprzód, nawet gdy ciemność próbuje go zatrzymać. To miłość daje mu siłę, a twoje imię jest dla niego przewodnikiem. W powietrzu unoszą się znaki, choć inni ich nie dostrzegają. To do ciebie są wysyłane, byś wiedziała, że jesteś oczekiwana. Każdy znak to echo jego tęsknoty. Twoja dusza jaśnieje, gdy tylko o nim pomyślisz. To światło nie jest przypadkowe, to odpowiedź na wołanie, które codziennie płynie w twoją stronę. Nie odpychaj tego uczucia, nawet jeśli boisz się zranienia. To, co przychodzi, nie ma już w sobie bólu, lecz uzdrowienie, które od dawna było obiecane. Jutro otworzy się jak księga, której stronę przewraca sam Bóg. Na tej stronie zapisane jest wasze spotkanie, nic nie może tego wymazać. Twoje serce stanie się kompasem, który wskaże ci właściwy kierunek. Nie będziesz musiała pytać, bo poznasz go po spojrzeniu, które zadrży w twojej duszy.
Niebo przygotowuje cię w ciszy, choć możesz tego nie dostrzegać. Wszystko, co przeżyłaś, było drogą, abyś mogła przyjąć to, co teraz nadchodzi. Zrozumiesz, że każdy upadek, każda łza i każdy trud miały sens. To one ukształtowały cię do miłości, która jest głębsza niż wszystkie poprzednie. On nie przychodzi jako ktoś obcy, lecz jako ten, którego dusza od zawsze była związana z twoją. Spotkanie nie stworzy więzi, ono tylko odkryje to, co już istnieje. Jego obecność sprawi, że czas zwolni. Chwila stanie się wiecznością, a spojrzenie powie więcej niż 1000 słów, których nie da się wypowiedzieć. Twoje serce rozpozna go natychmiast. Nie będzie wątpliwości, bo dusze nie mylą się, wiedzą, do kogo należą. Niech twoje oczy będą otwarte na znaki, bo jutro nie przychodzi nagle, lecz przygotowuje się w ciszy. Uważnie patrz, bo niebo mówi przez szczegóły. Z każdym oddechem czujesz coraz bardziej, że coś się zbliża. Ta energia, której nie możesz nazwać, jest świadectwem, że on naprawdę idzie do ciebie. Nie wątp w swoje intuicje, to aniołowie szepczą ci w sercu prawdę, abyś wiedziała, że to, co się stanie, jest rzeczywiste. Miłość, którą przynosi, nie jest chwilowa ani słaba. To ogień, który nie spala, lecz ogrzewa, który nie niszczy, lecz daje życie. A kiedy nadejdzie poranek, twoje serce będzie gotowe, bo to, co od dawna było obiecane, wreszcie stanie się częścią twojej rzeczywistości. Czas zaczyna splatać nici, które wcześniej wydawały się porwane. Teraz widzisz, że nic nie było przypadkiem, bo każdy krok prowadził cię ku temu spotkaniu. Twoja dusza czuje zbliżające się poruszenie, jakby niewidzialne skrzydła otaczały cię w ciszy. To znak, że jutro przynosi coś, co zmieni twój świat. Nie daj się zwieść pozorom, które próbują ukryć prawdę. Głębiej niż oczy, głębiej niż rozum serce już wie, że on przyjdzie, by cię odnaleźć. Niebo wysyła ci sygnały przez obrazy, liczby i przypadkowe słowa, które stają na twojej drodze. Wszystko mówi jednym głosem, on jest blisko. Czasem czujesz nagłe ciepło, jakby ktoś otulał cię spojrzeniem. To jego dusza dotyka twojej, nawet wtedy, gdy fizycznie jest daleko. On nosi w sobie obraz twojej twarzy, choć nie zawsze rozumie dlaczego. To miłość prowadzi go jak niewidzialny płomień, który pali bez bólu.
Twoje imię powtarza się w jego myślach, nawet wtedy, gdy nie próbuje o tobie pamiętać. Ono wybrzmiewa jak modlitwa, która nigdy nie milknie. Zbliża się chwila, w której wszystkie odpowiedzi pojawią się jednocześnie. Spotkanie otworzy drzwi do prawdy, której długo szukałaś. To, co wydawało się snem, stanie się ciałem i krwią. Twoje serce przyjmie ten dar, a ty zrozumiesz, że tęsknota była mostem, a nie ciężarem. Nawet gwiazdy układają się w znaki, jakby chciały potwierdzić, że jutro jest wyjątkowe. Ich blask to echo miłości, która nadchodzi. Nie jesteś przypadkową częścią jego życia, jesteś jego drogą. Każdy jego krok, choć wydawał się błądzeniem, prowadził do ciebie. Twoje serce jest gotowe rozpoznać go nie przez słowa, lecz przez obecność. To cisza pomiędzy oddechami powie ci więcej niż jakiekolwiek wyznanie. Jego tęsknota stała się siłą, która popycha go ku tobie. Żadne przeszkody nie zatrzymają go, bo w głębi duszy wie, że jesteś jego domem. Przygotuj się na znak, który pojawi się niespodziewanie. Może to będzie spojrzenie, może dotyk, może jedno zdanie, ale wszystko w tobie zadrży. Twoja intuicja stanie się głośniejsza niż wszelkie wątpliwości. Nawet jeśli rozum będzie próbował zaprzeczyć, serce powie ci prawdę. Niebo czuwa, byście mogli się spotkać w odpowiednim momencie. To nie przypadek, że jutro ma w sobie tak wielką moc. Zrozumiesz, że cała cisza, całe oczekiwanie było przygotowaniem. Nic nie było pustką, wszystko było przestrzenią dla tego jednego dnia. On także czuje, że coś niezwykłego go prowadzi. Nie potrafi tego nazwać, ale jego kroki nie zatrzymują się, bo twoje światło przyciąga go nieodparcie. Twoja obecność odmieni nie tylko jego serce, lecz i twoje własne. Spotkanie będzie początkiem drogi, którą zaplanowało niebo. I gdy nadejdzie poranek, znajdziesz się w miejscu, którego szukałaś przez całe życie, w spojrzeniu, które znacie lepiej niż tysiąc słów. Twoje serce od dawna nosiło pytania, na które nie znajdowałaś odpowiedzi. Teraz nadszedł czas, by tajemnice zaczęły się odsłaniać jedna po drugiej. W ciszy nocy możesz poczuć dotyk niewidzialnej obecności. To on, w swoich myślach, przesyła ci pragnienie spotkania, które już dojrzewa. Nie musisz szukać dowodów, bo dowody przyjdą same. Każde twoje poruszenie wewnętrzne to echo jego kroków zbliżających się do ciebie. Czujesz, że powietrze staje się inne, jakby niosło obietnicę. To nie iluzja, to zapowiedź dnia, w którym marzenia przestaną być tylko marzeniami.
Jego dusza wciąż powraca do ciebie, nawet wtedy, gdy próbuje zagłuszyć tęsknotę. Nic nie może stłumić wezwania, które pochodzi z samego nieba. Twoje serce i jego serce biją w jednym rytmie, choć odległość próbuje rozdzielić to, co jest nierozdzielne. Niewidzialna więź nie pozwala mu zapomnieć. Kiedy nadejdzie chwila spotkania, rozpoznasz go nie przez słowa, lecz przez energię, która ogarnie cię jak ciepłe światło. Niebo przygotowuje scenę dla tej chwili. Nawet jeśli nie dostrzegasz jeszcze wszystkich szczegółów, wszystko już zostało ułożone. Twoje modlitwy nigdy nie były puste. Każda została wysłuchana, a odpowiedź nadchodzi w postaci obecności, na którą tak długo czekałaś. On czuje, że bez ciebie nic nie jest pełne. Wszystko, co przeżywał, było tylko drogą, aby mógł odkryć, że prawdziwe spełnienie jest w tobie. Twoje imię jest dla niego jak pieśń, której nie potrafi zapomnieć. Choćby milczał, w jego wnętrzu zawsze rozbrzmiewa twój głos. Jutro stanie się mostem między światem, który znałaś, a światem, który dopiero się otworzy. Przekroczysz próg i zobaczysz, że wszystko miało sens. Nie obawiaj się intensywności uczuć, które nadejdą. To nie przypadkowe emocje, ale siła, którą Bóg umieścił w sercach, abyście się odnaleźli. Z każdym oddechem zbliżasz się do tej chwili, choć droga wydaje się niewidzialna. Niewidzialne jednak jest bardziej prawdziwe niż to, co widzialne. On idzie ku tobie, nawet jeśli nie rozumie, dlaczego nie potrafi przestać. Serce prowadzi go tam, gdzie rozum nie znajduje odpowiedzi. Twoje oczy zobaczą więcej niż widziały dotąd. W jednym spojrzeniu odkryjesz, że losy mogą się zmieniać w mgnieniu oka. Niebo posyła ci sny, by przygotować twoją duszę. Każdy obraz, każdy symbol to fragment przyszłości, która już się kształtuje. Twoje serce zna prawdę wcześniej niż twoje usta ją wypowiedzą. To serce powie ci, że przyszłość, której pragnęłaś, właśnie przychodzi. Zrozumiesz, że nigdy nie byłaś sama. Niewidzialne ręce prowadziły cię, byś mogła stanąć w miejscu, gdzie miłość wreszcie znajdzie ciebie. I choć wydaje się, że jutro jest tylko jednym dniem w kalendarzu, to w twojej historii będzie to dzień, w którym światło i przeznaczenie splotą się w jedno. Twoje serce bije jak echo w jaskini, a każdy jego rytm odpowiada na wezwanie, które zbliża się z niewidzialnej przestrzeni.
To wołanie, którego nie można uciszyć. Czasem masz wrażenie, że czyjeś oczy śledzą cię z daleka, choć nikogo nie ma obok. To jego dusza czuwa przy tobie, niewidoczna, lecz stale obecna. Niebo zsyła ci wewnętrzne poruszenia, byś wiedziała, że dzieje się coś niezwykłego. Ta energia nie pojawia się bez powodu, ona zapowiada nadchodzącą obecność. Każda chwila twojego życia była przygotowaniem do spotkania, które nadchodzi. Nic, co przeżyłaś, nie było stracone, bo prowadziło cię tutaj. Czujesz, że twoje serce zaczyna świecić mocniej, kiedy myślisz o nieznanej przyszłości. To znak, że przyszłość już zna ciebie. On wędruje przez swoje własne labirynty, lecz zawsze trafia na ścieżki, które prowadzą go ku tobie. Nie potrafi inaczej, taka jest moc przeznaczenia. Twoje imię staje się dla niego światłem w ciemności, nawet jeśli jeszcze nie rozumie, dokąd zmierza. To światło nigdy nie gaśnie. Jego myśli plączą się wokół ciebie jak nici, których nie można zerwać. Czuje cię w każdym oddechu, choć nie zawsze potrafi to nazwać. Aniołowie już otwierają przestrzeń, w której wasze drogi się zetkną. To spotkanie ma zostać zapisane jako punkt zwrotny w twojej historii. Twoje serce rozpozna tę chwilę od razu, nie będzie wątpliwości, nie będzie lęku. Zrozumiesz, że to jest to, na co czekałaś. Czasami twoje dłonie drżą bez przyczyny. To nie przypadek, to energia, która przepływa między tobą a nim, przygotowując spotkanie. Niebo uczy cię cierpliwości, bo w ciszy rodzą się największe cuda. To właśnie cisza otwiera przestrzeń, aby miłość mogła wkroczyć. On czuje pustkę, której nie potrafi wypełnić niczym innym. W głębi duszy wie, że tylko twoja obecność może dać mu ukojenie. Twoja dusza przyciąga go jak magnes, choć ty nie musisz nic robić. Samo twoje istnienie jest wystarczającą siłą, by go prowadzić. Świat wokół ciebie zaczyna zmieniać swoje barwy, jakby przygotowywał tło dla nadchodzącego wydarzenia. Nawet najmniejsze szczegóły nabierają znaczenia. Jego serce walczy pomiędzy rozumem a pragnieniem, lecz miłość jest silniejsza niż wszelka logika. To uczucie nie zna granic. Twoje sny będą coraz bardziej wyraźne, jak zapowiedzi, które odsłaniają kolejne fragmenty prawdy. Każdy obraz jest kawałkiem przyszłości. Nie lękaj się tego, co nieznane, bo niebo już zna twoje kroki. Wszystko, co nadchodzi, zostało utkane z troską i miłością. On sam nie rozumie, dlaczego nie potrafi uciec od twojej obecności. Dusza prowadzi go szybciej niż słowa, szybciej niż decyzje.
A ty poczujesz, że jutro jest inne niż wszystkie dni wcześniej, jakby miało w sobie tajemnicę, która czeka, by się objawić. Dziękuję Ci, że przyjęłaś to przesłanie sercem otwartym i gotowym na to, co niebo przygotowało dla Ciebie. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa, to znak, że aniołowie prowadzą Cię krok po kroku. Aby potwierdzić, że usłyszałaś tę wiadomość, zostaw w komentarzu liczbę 6666, która stanie się pieczęcią Twojej wiary i otwartości na dalsze prowadzenie. Pamiętaj także, jak ważne jest, abyś dołączyła do naszej wspólnoty, zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie ominęło Cię żadne kolejne przesłanie anielskie, przygotowane właśnie dla Ciebie.